Jedną z obiekcji ludzi przed, czy w ogóle firm przed podjęciem, czy wybraniem dowolnej usługi, nie mówię tylko waszej, to jest taka kwestia, taki strach przed porzuceniem, nie? Że nastąpi podpisanie umowy i potem właściwie to nie wiadomo, co się dzieje.
No, no.
Nie? Natomiast tutaj y, fajnie, że macie jasny proces y, tego startu współpracy, tego onboardingu i to, co powiedziałeś, że jest dedykowany opiekun. Ja nawet miałem cię o to zapytać, bo y, tak się pracuje na przykład w software house'ach, że klient ma opiekuna, no bo się różne rzeczy mogą wydarzyć.
Tak jest. Mhm.
Jeżeli u was tak jest, no to myślę, że to podnosi poczucie bezpieczeństwa. Nie? To jest bardzo ważna informacja.
Tak, tak, bo nawet jeżeli masz, wiesz, jeżeli to masz ten magazyn, y, masz powiedzmy w Polsce, we Włoszech i w U S A, to masz jedną osobę do kontaktu, nie musisz dzwo-, wiesz, y, dzwonić do, y, do Bjorna w U S A, czy do kogoś, czy do Tani we Włoszech, nie?
Tak, tak, zdecydowanie.
Tylko tutaj masz w Polsce po prostu opiekuna, y, i on, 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 on te twoje sprawy, y, czy potrzeby załatwi.